Tak, słucham? Dzień dobry. Tak, jak najbardziej. Nie ma problemu. A co się stało? Dobrze. Okej. Dobra. Dobra, w takim razie zaraz serwis wyjedzie. Dziękuję, do usłyszenia. Jest?
No.
Jedziemy zrobić naczepę, zblokowało koło. Opona się trochę starła, nie chcę odblokować koło. Zobaczymy, co jest grane. Najprawdopodobniej klocki, być może jeszcze zacisk jest do regeneracji. Ale myślę, że szybko nam pójdzie. Czekaj, kurwa, co dalej idzie. Kurwa, jeszcze po tej stronie. W sumie nawet pasuje. Ciągnij koło, zobaczymy.
Trzeba będzie zwalić i zobaczyć, no.
Idziemy.
Niestety, tak jak podejrzewałem, klocki się skończyły i blacha zaczęła trzeć o tarczę, dlatego nie odbijało od razu. Kurwa, jeszcze tego tu brakowało, świra. Zacisk na szczęście ładnie chodzi. Dobra. Niestety po kole też widać, że było zblokowane.
Awaria była na szczęście szybka, wymieniliśmy tylko klocki, przeczyściliśmy prowadnicę i wszystko jest ok.